Halo, dzień dobry, z tej strony ja, czyli pan Gaźmis. Yy, witam w kolejnym odcinku z Realnego Gospa. No i dzisiaj, tak jak mówię, czekamy na centralę, która miała mi przywieźć tutaj ziarna, no nie? I nawozy, znaczy tam paletę polifoski, no i tam karchera zakupiłem, no i zobaczyłem, bo chłop dzwonił, że już jedzie, nie wiem gdzie on jest. Do jakiejś betoniarki jadą. No bo chcę dzisiaj, tak jak mówiłem, te gałęzie tam na polu obciąć i jak czasu zostanie, to nawozy posiać na łąkę. Kurde, no gdzie on jest? No dzwonił, że jedzie, nie wiem czym oni przyjadą. Coś tam jedzie niby, ale nie wiem czy to on jedzie. No coś tam jedzie, jakiś busiarz. Kurde, no nie wiem. Zobaczymy. E, a pytanie tylko, czy on wziął, tak jak mu mówiłem, że ładować wziął, ale pewnie może wziął. No kurwa, gdzie wziął? Pusty jedzie, no nie, ja pierdolę i weź tu tłumacz takiemu. Tutaj, panie, e!
Już, panie, dobry.
Dobry? Tu zapraszam. No, zajechał transitem, dobra, pogadamy z nim. Dobry?
Dobry, dobry.
I co, panie, żeś mi pan tu przywiózł? Tak jak zamawiałem dwie palety nasion.
Tak, nawozy, nasiona i kerszer na pace.
Yy, dobra, panie, a takie pytanie, jak pan zamierzasz to rozładować? Przecież mówiłem panu, kurna, że tura nie mam.
A tu dyspozytor coś popierniczył, taki teraz mętnik wiosny, nawozy i latamy po tych terenach cały czas z tymi zestawami.
No, pa... no panie, bo ja tutaj czasu nie mam, nie wiem jak pan to zrobisz teraz, bo nawozy trzeba mi rozładować tam, gdzie masz pan, panu pokażę, chodź pan. Yy, tu masz pan otwartą wierzeję, no nie? I tutaj musisz pan to rozładować mnie to. I nie wiem jak pan to zrobisz.
Zaklepisko tutaj?
No, na klepisko, tutaj musisz pan to rzucić.
To wie pan co, jak pan ma jakąś robotę, to ja pobiegnę po tę ładowarkę, albo jakiegoś stopa złapię i zaraz to się rozładuje.
No. Panie, ja mam pomysł, pan zostawi mnie to przyczepę, tu nikt jej nie zajebie. Yy, wpierw to rozładujemy tego karchera może, bo to ręcznie chyba damy radę przenieść.
Kerszera to panie na spokojnie.
I zostawi pan przyczepkę i pan pojedzie po tą ładowarkę. No kurwa, mówiłem temu panu szefowi, żeby załatwił ten ładowarkę. Że mówił, że przyjedzie chłop z ładowarką, a to pan transitem przyjechał bez ładowarki. Myślałem, że chociaż paleciaka pan weźmie jakiegoś, no ale jak widać dobrego szefa tam macie, chyba pochlał w weekend. O kurwa, to na bogactwo ten karcher. A więcej takich nie macie chyba już na stanie, no nie? Z tego co tam patrzyłem.
Nie, pan ostatniego pan wyrwał.
Kurwa. Dobra, panie, ja tu go biorę z tej strony.
O kurwa, panie, jego się wyjąć nie da, co tu się dzieje?
O kurwa, panie, paleta chyba się przykleiła.
O to kurwa... O to kurwa uj. Musimy zrobić e, cięcie i to wyjąć. Dobra, jesteśmy po cięciu, czekaj pan, ja tu panu pomogę z tym karcherem, co? O kurwa, piłę żem wyjął. Weź pan tam złap z drugiej strony. O kurwa, panie, panu drzwi pogiąłem. A to chyba nie pana samochód, co?
Firmowy, panie.
O, dobra, chodź pan mi tu pod chałupę go pomóc zanieść, bo to trochę waży. Weź pan stań z tej strony gdzieś z przodu, bo to ciężkie jak skurwysyn jest. Jednak. Panie, co pan tam złapał?
Panie, to jest przyklejone.
Trudno. Kurwa. Ja pierdolę, samność, bo ci firma nie może tego rozładować. Dobra, panie, jedź pan, tylko pan wsiądź i wysiądź, bo pana coś pod... pana brat tu został. I nie wiem, jedź pan po tą ładowarkę czy coś, ja mam robotę, bo tam muszę wyciąć gałęzie. Jak coś, to tam jak pan przyjedzie w tą ładowarkę, to ja tam na polu będę ło tam ło, za chałupą, to tam pan mnie znajdziesz.
Dobra, panie, to i kerszera od razu ładowarkę zrzucę.
Ale kerser już jest zdjęty.
O kurwa.
U mnie jest tutaj. Nie wiem, co tam pan ma.
Internety, dobra, panie, zaraz jest.
Dobra, to ja jadę na, po, na łąkę. Boże, przyjechał jakiś kurde niedzielny i patrzcie ludzie, kogo oni tu zatrudniają? Nie dość, że jakiś szef, który nie wziął tego, przyjechał jakiś chłop, jakiś kurwa, nie wiem czy wczorajszy, czy co. Nie wiem, nie, nie wnikam w to, co oni tam robią poza pracą, ale my dzisiaj plan mamy taki, żeby pojechać te gałęzie owalić. No jak tam czasu zostanie, no to pojedziemy, yy, pojedziemy rozsiać nawozy. Ja mam nadzieję, że on mnie tu znajdzie, no ale powinien mnie znaleźć. Dobra, najpierw sobie owalimy tą gałąź. Oj, czyli no wiosenne prace ciąg dalszy. Pytanie, za ile on w ogóle przyjedzie, a może kurde już tak zostawił tą przyczepę. W sumie przyczepa w spadku byłaby dobra. W sumie nie wiem, czy tą też owalać? W sumie to bym zrobił tak, tylko że tutaj tutaj poobcinać te gałązki. Muszę wyleźć, kurwa, ja... Ogólnie tak to jest, jak się zatrudnia centralę, no nie? Żeby przywieźli. Później się tłumaczą, że to nie ich wina, tylko pracodawcy, no nie? Dobra, tutaj już mamy gałąź owaloną. Na małe tego, bo to na klatkę musi być.
Później może ten... Mo, mo, może że tego, może Sebix przyjedzie i mi tu pomoże ładować to drzewo. Bo w sumie miał przyjechać dzisiaj, ale nie wiem, wiem tam... Miałem po niego dać ją wyjechać, ale może gdzieś tam będzie. Kurwa, może to klatkę bym wpierw otworzył. Dobra, załadujemy. O, coś tam kurde huczy, może to nie, może to ten jedzie. Na razie to ja się tu ładuję. Kurwa, tam ktoś mi na gospodarce gania. No mówiłem mu, żeby tu przylazł, ale nie wiem, czy on wie, gdzie ja jestem. Mówiłem mu, że za chałupą. Przez płot go widzę, może przyjdzie. Jak nie przyjdzie, to tam...
No nie, jest już ładowarka.
Panie, tak? To tam panu chodź, pan pokaże jeszcze raz, gdzie masz pan to rozładować, bo nie wiem, czy pan pamięta.
A, na klepisko wrota otwarte.
Ta. O, kurwa, widzę, co to za jakieś New Hollandy macie. No nie mogliście tego...
Nie wiem, ostatnio kupili.
Nie, nie mogliście od razu tego, nie mógł pan tego od razu zabrać na przyczepę. No ja nie wiem. Dobra, pani, tu, pan tu se rozładowywo, ja tam będę na polu. Eee, I później se pan może pojechać, albo pan przyjdzie w to fakturę spiszemy i pan pojedziesz.
Dobra.
Dobra, idę, bo niech se chłop tam działa, ja tutaj też se będę muszę tu drzewo posprzątać, bo w sumie zaraz powiedzą, że to nie moje drzewo, no nie? Ja pierdzielę. Może teraz rozładuję to na klepisko. Muszę później go skontrolować, czy ładnie to zrobił. Także to takie to buty tutaj. E, dobra, ja się przyjadę. Dużo tych, tych gałęzi nie będzie, bo w sumie tylko dwa drzewa, więc myślę, że nawozy pod łąki się dzisiaj zrobi. W sumie zobaczymy. Mam nadzieję, że tego, że nie zgubię tylko tego drzewa z tej klatki. <laughs> Bo będzie śmiechu, śmiechu warty. Łe, tutaj to też nie będę chyba ścinał tej gałęzi, tylko liście po, popierdzielam i będzie tak ło, żeby było po prostu ładnie, schludnie upierdzielone. U, może to upierdzielić już to gałąź. Oj, tam zetniemy. Teraz tak, bo tutaj mi jeszcze dyndają te gałęzie, to chyba z tej gałęzi.
Mówiłem im z tym z centrali, wracając do nich, żeby wzięli ładowarkę, to dopiero kurwa dzisiaj pół dnia na nich czekać, bo już jest po trzynastej. Chłop przyjeżdża, mówi, że nie ma, że im nikt nie, że mu nikt nie kazał ładowarki brać. Ja to nie wiem, nie rozumiem takich ludzi. Ciekawe jak mu tam idzie w ogóle to rozładowanie. Może już tam coś popsuł, wiadomo. Tam pies go pogryzie w razie co, tam pies lata, zapomniałem mu powiedzieć, że w stodole pies jest uwiązany, będzie ci dar na mnie mordę, jak wyjdzie z tej ładowarki tam, że psa wypuściłem. Ale... No on nie gryzie, chyba by coś tam go kopnął, kurwa, czy coś. Będzie mordę darł ten chłop, coś mi się wydaje. Jak tu przyjdzie, więc lepiej, ja tu chyba wrócę, zanim on to rozładuje z tego pola. Kurde. A może już go tam pies pogryzł, bo tam ani widu, ani słychu go na tym podwórku. <laughs> O Boże. A ja będę się śmiał, jak go tam Azor go upierdzielił. Nie no, nie będę się śmiał, ale no. W sumie bym się słyszał, jakby się darł, ale w sumie masy chodzi, to co ja słyszę tutaj. W sumie nic tu nie słyszę. Dobra, musimy sobie zdjęcie zrobić. Aby tutaj coś robimy w tym desencie z tym. Ogólnie nie wiem czego, ale w Maseju mi da kolor dach zmienił na biały. Ale to pomijam. Nie, gałęzie.
Kurwa, Pimpek, idź.
Kurwa, coś tam słyszałem się darł. Coś tam się darł, <laughs> słyszałem. Oj, to aż było słychać na polu go. Coś tam się, kurde... <laughs> Zapomniałem powiedzieć chłopu, że psa mam w stodole. <laughs> O kurwa. <laughs> Pim. Kurwa. O nie. A będzie kurde zły. Przyjdzie, będzie tutaj się darł zaraz. Powiem mu, że nie gryzie jak coś. Jak wiem, że gryzie, no ale no... Dobra, musimy tą gałąź ściągnąć, bo już widzę, że tak. O, tutaj na górę mam wleźć. Kurwa, co ja kaskader, żeby po drzewach łazić. Mogłem też sobie zatrudnić tych z centrali, ale znając życie, jakby centrala przyjechała mi gałęzi opierdzielać, to bym został bez gałęzi. I bez... Yy... Kurwa, może tak tutaj upierdzielić?
Dobra, upierdzielamy tą gałąź. Ogłuszymy. Tu co się da, to popierdzielam te gałązki. Kurde, tu cały odcinek mi zejdzie zaraz na, na, na cięciu drzewa, no nie? Tutaj chyba nic nie muszę takiego robić, tyle co ogłowić to, także tyle dobrego. A może to opierdzielić już, bo tu kombajn może nie przejść. Dobra. Robimy najpierw tamtych. Tego chłopa coś nie widać, może naprawdę go pies kurde pogryzł. Mi to już z dwadzieścia minut zajmuje. Zaraz tam podjadę do niego chyba, naprawdę, z tym drzewem, bo i tak muszę klatkę rozładować. Ale to czekajcie, bo ja sobie klat... na klatkę to to wejdzie jeszcze, jeszcze trochę wejdzie na tą klatkę, także no spokojnie. Bo to, no, to, to, to nie, to nie...
Panie, ja panu fakturkę zostawię i zawijam tą przyczepkę.
Co tam? Dobra pani, jak tam? Rozładował pan wszystko?
Rozładowane, tylko pimpek się kręcił koło nogi. To się nie ostrz.
Panie, on, on nie gryzie, panie, no po co miałem mówić? On pilnuje tylko. Dobra, to dzięki panie, tu masz pan hajsy.
Dobra, dzięki. Do następnego.
No, narła. Nie, czyli rozładował chłop. A ten już busa no, zdążył zmienić, no nie? Jebany jak... Po polu u sąsiada, panie, e, kurwa, co, co pan tu na łąkach u sąsiada wykręca?
A gdzie panie nakrę...
No tam dalej na wiochę pojechać i tyle. Kurwa, panie, przez pana bym sobie tenisówki upierdolił w, w gównie. Ech. Przyjadą tacy i myślą, że są fajni. Ja pierdolę. Jeszcze Sebix miał przyjechać, bo miał tu drzewo na krajzedze ciąć. Ale ja nie wiem, czy on przyjedzie. Ale czy na krajzedze? Nie wiem. A może z nawozami bym go wpuścił? W sumie jego to z nawozami to nieufnie puszczać. Dobra, zabieramy na pakę wszystko, co mamy.
Trochę przeładowany ten Massey będzie na, i z tym drzewem i z tą klatką, no ale urok polskiej wsi to, że jestem biedny. Nie stać mnie na nic innego i lepszego. Trochę tego drzewka, jeszcze trzy kawał, jeszcze więcej napierdzielimy do tej klatki, kurwa. Ja pierdolę. Ja tam nie wiem, jak on to postawił, czy ja tam później dojdę do tego, że tak powiem, do tych nawozów całych. Ktoś mi tam na gospie, kurde, łazi chyba. A zaraz, kurwa, go z siekierą pogonię. Ja tam muszę zawijać szybko. Jak ktoś mi tam się kręci, kurwa. Ty, spierdala stamtąd. E, kurwa, w samochodzie kluczyki zostały. Ja pierdolę. Jak nam dacie ukradli. Coś tam kurwa się kręcił, ewidentnie przy chałupie. Dobra, ładuję, to mam piłę łańcuchową, jak go tam przywitam zaraz tego kogoś. O kurwa, to nie wiem, czy ja z tym dojadę, muszę dojechać. Jedziemy, kurde, no nie, Masej musi dawać radę. Napakowane do bogatości tego drzewa tutaj jest. Nie no, samochód stoi. No tam kurwa był. Ja i tak z tym na tartak ludzie jadę, także... Ktoś tam kurwa jedzie. Ktoś tam na piechotę idzie, kto to kurwa jest?
Siema.
Ale... O, Sebix, dobry.
Siema, co to za robota miała być dla mnie?
E, robota taka dla ciebie, że musisz tego Otto Fergusona, wiesz jak tym się jeździ, no ni?
Coś tam wiem.
E, I musisz tam na tartak pojechać i drzewo zrzucić.
Proste, lecę, szefie.
Cze-, cze-, czekaj pan, bo kurwa ja dacie wezmę, bo ja ci nie ufam, no ni. Ja za tobą pojadę. Ja cię muszę tutaj kontrolować. Był taki, kurde, ci powiem, sprzeda-, handlarz przed chwilą, że nawet kurwa wózka nie wziął.
Dymy na tej wsi się dzieją takie, że ja pierniczę.
Nie wiem, a to ty żeś się tu kręcił przed chwilą?
Nie, ja nie, ja dopiero z domu wyszedłem.
Kurwa, bo ktoś na gospie był u nas. Nie wiem, kto to jest. Co to jakieś wesele za nami, kurwa, jedzie?
A im drogę skorkuję.
E, dasz sobie radę. Musisz, przy, musisz tutaj wykręcić. Kurwa, weź tam podjedź tam ładnie tego. Ja tu z chłopem dogadane mam. W to miejsce musisz cofnąć. Bo to zawsze tego coś tam wpadnie. Co... O! Chyba jeszcze, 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 ale kurwa już. Chyba, chyba... O! Dobra, jedź do domu, pomału, tam trójko polową, no ni.
Dobra, dobra.
Ja ci tu odjadę. Urła. I tam klatkę pod wiatę postaw.
Dobra.
I zepniesz, zepniesz lejka, bo... Bo będziemy musieli pojechać chociaż na jedną łąkę nawóz zrobić. Ja ci pokażę, pojedziesz dacią. W sumie nie wiem jakim cudem ty prawko zdałeś, ale ja się nie wnikam.
Ma się chody.
Ta, chody, chyba tam w Wordzie zapłaciłeś im łapówkę jakąś alkoholową. Czekaj, tu się też kierunek włączę. I weź tam tego gruza pod tego, tu znaczy to taczkę, znaczy to dwukółkę, tu to pod wiatę, ło tu, ło tu musi wcofnąć. I o, nawet dobrze postawił te nawozy, tylko kurwa pytanie, będziemy musieli lejka wynieść, bo kurde zostawił rozsiewacz idiota. Eee, i weź się z takimi tutaj kurde truć. Weź wysiądź na razie, ej, ej, sprzęgło panie ten, no już. Musimy lejka wynieść. Bo patrz jak debil zostawił ten co przyjeżdżał.
O Jezu. Przepukliny się nabawię.
Kurwa.
A co to za nawóz jeszcze?
No. No bo to zostało z tamtego. Do, dopełnimy polifosko i będą lepsze, będą lepsze sianokosy. <laughs> Kurwa. To jest kokaina w tym.
Mieszanka wybuchowa.
Kokaina, dobra. Dobra, ja tam cofnę. I tam na, uzupełnimy, wo, uzupełnimy worami.
Może to opuszczę wpierw. Dobra. I chodź, siedzie, siadaj za mną, ja na pierwszą łąkę wrzucę, pojedziesz dacią ty, bo ty pojedziesz na drugą łąkę. Muszę cię kurwa uczyć. W końcu już po coś tu przyjeżdżasz.
Dobra.
Także jedź za mną.
Nie, w końcu samochód.
Da, tylko powoli tam, bo tam skrzynia ostatnio robiona była.
Ale to chodzi.
A, a, i zaraz popsuję, no nie? Ja do Grażyny zadzwonię, jak popsuję, zobaczysz, pierdol będzie. Jedziemy najpierw tutaj, po, po polach trochę, żeby nie było. No i pani, ja tutaj zrobię nawóz, ty pojedziesz na drugą łąkę. Także możesz, możesz sobie GoPro założyć i sobie ponagrywać, jak wziąłeś kamerę. Ja ci pozwalam. No tam wysiadł z samochodu, kurwa, ciekawe, czy będzie coś robił, czy to będzie tylko głupa rżnął pod tym samochodem. Bo jak pod gra po Grażynę będzie trzeba zadzwonić. Ja muszę go nauczyć siać nawozy, bo to taki kurwa... O, coś tam... Nie no kurde, to no, skacze po samochodzie, widzę. Jemu się chyba nudzi. No, zaraz dostanie Fergusona, kurde, pojedziemy na tamto... Na tamto... Na tamto drugie pole. Te, gdzie ty jedziesz to gabaryno?
Testuję, czy to dobrze chodzi, bo rozglądam się za swoim pierwszym autem.
To tam kurde nic nie popsuj.
Spokojna głowa, jakoś zdałem prawko.
Tak, mówię, chyba łapówką alkoholową w Wordzie. Ja. Co z dzisiaj za jakiś szalony dzień? Nie dość, że laweciarz jakiś niedzielny był, to jeszcze ten przyjechał, no nie, ja pierdzielę. Już czuję, jak ten tu przyjechał, to będzie teraz trochę siedział tutaj, to czuję, że tu będzie maniana się odwalała. Oj, ja nie chcę nic mówić, co, co może się dziać nielegalnego. Jakieś nielegalne wyścigi, nielegalne kurde tego. Znając Sebiksa, jak on samochód kupi, to tak może być. Będzie kurde kobitki we wsi płoszył. No dobra, tutaj ostatni przejazd. Eko kurde, jak on pojedzie to dacią. No, musi się nakręcić, bo my w drugą stronę jedziemy. Zaraz mu powiem.
Te! Weź się nakręć, bo my jedziemy tam dalej, na tamten na,
Dobra, to ja się nakręcę, cię dogonię.
na ugory jedziemy. Kurde, jak mu tam skrzynia chrupa. O, kurde, do remontu. Dopiero po remoncie i znowu do remontu. No, zaraz będzie, kurde, siał nawóz. Wykażę się, na prostym kawałku mu dam, tak myślę, że będzie, będzie tego. No, żeby tutaj powoli, kurde, jechał, bo tu jest przepust. I ten, kurde, rów zajobany. Ja tam patrzę na moją gabarynę biedną, czerwoną. Tak mi na dupie blisko siedzi, no nie? Patrzcie, kurde, to jest niewyszalony. No kurde, może mu kierunek lepiej w puszczę, gdzie my skręcamy, bo mi w dupę wiedzie. Ja, sąsiad nie wykopał ziemniaków, no nie. A to jest... Ty, młody, chodź tu.
Jo.
Co ty tak mi na dupie siedziałeś?
Nie wiem, jakieś sprzęgło tu dziwne jest.
Dobra, teraz ty, będziesz siał sobie nawóz, ja, ja tu sobie pokameruję trochę, bo zaraz będziemy vloga kończyć. Weź tam, y, zrób jakieś ładne przejazdy tutaj. Kurwa. Ty kurwa, nawozem dostałem, idę stąd. Idziemy zobaczyć, jak u sąsiada złodzieja w pole wygląda. Ten niech tam sieje. Mam go na łoku. Ło kurwa, sąsiad złodziej ma pole zalane. I dobrze takiemu. Ale błoto. Ja się zajebie to swoją sześćdziesiątką. A, a mówiłem, żeby sobie takiego Maseja kupił. Mhm. I zaraz nawet kurwa ten Sebix się uczy jeździć. Taki Masej prymasortowy. Ech, tu podjedzie, to mu zdjęcie walne, ładne. Kodaka wyciągniemy z kieszeni. Dobra, niech jedzie. Urwa, aż nie, chyba, aż nie wiem, czy go nie przycięło.
Mhm.
Tem! Zapal światła! Dobra, bo myślałem, ale ledy się na górze przypaliły.
Się popaliły.
Z tyłu świecą, z przodu nie.
Trudno. Dobra, zatrzymuj się, bo tu już mam dobre prawie pół godziny lajtopa nagrywanego na internety. Także... Ta, e, także mogę się Sebix pożegnać z ludźmi.
O, siema, siema.
Tak, e, także dzisiaj to by było na tyle z realnego gospa. No dzisiaj taka akcja. E, był dzisiaj ze mną Laweciarz i Sebix w jednym, czyli Damian sąsiad, Ital- Damiano Italiano.
Dokładnie.
Tak, wcielał się w rolę laweciarza i Sebixa i dostawcy z y, centrali. Także co, my wam dziękujemy za odcinek, jak wam się spodobało, to oczywiście łapka w górę, komentarz, no i, so, i subik. Nie wiem, chcesz coś pan dodać na koniec?
Czekajcie po więcej takich filmów.
No właśnie, bo seria ma się podobać. No, nie wiem, pierwszy odcinek się przyjął, pierwszy jeszcze nie wiem, albo nie wstawiłem, ale mam nagrany, jakoś będzie. Także co. Eło!
Siema.